Filmie. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak publikować swoje treści. Ta da da. Jak tam? Ktoś dołączy? Ja sobie już dzisiaj mogę od razu wrzucić tutaj brawa, bo ja wstałem przed piątą, więc mogę sobie pogratulować. O. No to co? Nie ma odważnych. Dziś będzie artykuł z szesnastego maja dwa tysiące siedemnastego. Jak publikować swoje treści. Tu coś mi się wydaje, że będę miał dosyć dużo przemyśleń na temat siebie. Ale też mam takie przemyślenie, jak sobie oglądam te moje stare vlogi, że ja już wtedy robiłem bardzo dobrej jakości te vlogi, bardzo dobrej jakości wideo. Miałem strasznie fajne na przykład miniatury. Podobają mi się do dziś. A to rzadko kiedy coś trzy cztery lata później mi się dalej podoba. No dobrze. Wszystkie moje treści, które publikuję, najpierw pojawiają się w formie wideo, potem parę dni później pojawiają się w formie tekstowej na moim blogu, a dzień po publikacji wideo pojawiają się też w formie audio jako podcast. I to nie jest przypadek, że używam tych trzech kanałów publikacyjnych, bo każdy służy czemuś innemu. No więc nie, do dzisiaj już tego nie robię. A nie robię dlatego, że zasadniczo nie przełożyło się to nijak na to, żeby ktokolwiek w jakikolwiek większy sposób interreagował z moimi treściami. W związku z tym przestałem to robić, bo to zajmowało bardzo dużo czasu i pieniędzy, żeby to przygotować, wiecie, ludzie drodzy. Więc przestałem to robić. Teraz owszem, mam podcast, mam bloga, przestałem pisać w ogóle, w sensie tekst, bo uważam, że to jest w ogóle marnowanie czasu. Dzisiaj ludzie są tak strasznie roztrzepani i po prostu tak strasznie nie potrafią się skupić, że pisanie tekstu i liczenie na to, że ktoś to przeczyta, to jest w ogóle jakieś strzelenie sobie w stopę. <laughs> Tak mam wrażenie. I tak ciężko jest w ogóle zainteresować ludzi wideo, które ma sześć minut, no to co dopiero tekstem, którego przeczytanie może, nie wiem, kosztować dwadzieścia minut, tak? No więc nie, już tego nie robię. Ale wtedy lata temu pisałem, że ludzie są różni i różnie konsumują treści. No i to jest prawda, aczkolwiek wcale nie powinniśmy Jakoś strasznie przesadnie temu schlebiać, mam wrażenie. To znaczy, są ludzie różni, różnie konsumują treści i niech ci ludzie się ogarną, żeby sobie te treści konsumować tak, jak lubią. Natomiast to nie znaczy wcale, że każdy twórca musi się po prostu sklonować i tworzyć we wszystkich możliwych formatach. Co niektórzy gurus internetowi tak mówią, że o, bądź wszędzie, na każdej tej platformie social media i w każdej formie rób swój content. Głupi Gary Vaynerchuk na przykład tak mówi. Nie, to nie, nie tak. To chodzi o to, żeby sobie wybrać platformę, na której się czujesz najlepiej i tam trzeba być. Świadomość tego, że inne istnieją, natomiast wcale nie trzeba być wszędzie. Jak będziesz wszędzie, to nie będziesz nigdzie. <laughs> Odnoszę wrażenie, że osoby, które chcą się czegoś nauczyć, które szukają wiedzy w swoim życiu, raczej będą skierowane w stronę podcastów. Tak będzie. To są zazwyczaj osoby mające mniej czasu, a słuchanie podcastów daje możliwość zdobywania wiedzy tra- w trakcie robienia czegoś innego. Jazdy do pracy, dojazdów kolejką czy tramwajem do szkoły, albo autobusem, uprawiania sportu. YouTube w porównaniu do podcastów jest dość mocno rozrywkowy. No niestety. W takim sensie, że oczywiście też tam dużo wiedzy można przekazać, ale sposób, w jaki działają subskrypcje na YouTubie, czyli to, że trzeba kliknąć subscribe, a potem dzwonek, żeby dostać powiadomienie. No i że można zarządzać tymi powiadomieniami w taki sposób, żeby je dostawać częściej albo rzadziej, sprawia, że bardzo utrudnione jest otrzymywanie przez widza kolejnych odcinków wiedzy bez przegapienia czegoś. Pod tym kątem podcasty są niesamowicie user-friendly. Klikasz subscribe i koniec. Każdy kolejny odcinek zostanie ściągnięty na twój telefon. sto procent zgoda. W sensie po tych trzech latach to uważam, że podcasty są najfajniejsze, jeśli chodzi o utrzymanie jakiegoś kontaktu z osobą, która cię lubi słuchać. I w podcastach też jest najmniej takich głupich frustratów. Z, z jednej strony dlatego, że trochę ciężko jest skomentować podcast, a z drugiej strony dlatego, że też mam wrażenie, że no jak gdyby bariera wejścia w podcasty nawet od strony słuchacza jest na tyle wysoka, że tam po prostu idioci się wokół podcastów raczej nie kręcą. I to jest spoko, to jest bardzo fajne. Wiedza niemożliwa do przeszukania, a więc ulotna. O. Jeśli chodzi o zawartość merytoryczną takiego dziesięciominutowego vloga na YouTubie, to ona niestety jest niezindeksowana, co za tym idzie nie jest przeszukiwalna. Można oczywiście opisać film jakimiś słowami kluczowymi, natomiast nie da się wyszukiwać w treści vloga. No właśnie. Uważam, że moje treści są dosyć uniwersalne w sensie takim, że to, o czym mówię, będzie również aktualne za dziesięć lat. No, trzy lata później na razie widać, że jest aktualne trochę, trochę nie. Pierwszym show, w jakim Takim niejako eventem premierowym jest, jest publikacja odcinka mojego vloga. Forma wideo angażuje prawie wszystkich, jest nowoczesna, a potem publikuję również tekst na blogu, już, już nie publikuję. E, zredagowany i często uzupełniony o dodatkową wiedzę i to jest taka wiedza uporządkowana na przyszłość dla mnie i moich widzów i czytelników. Na blogu mam kategorię, działa wyszukiwarka, po każdym słowie można sobie przeszukać wpisy. Tych wpisów jest już ponad siedemdziesiąt. Wtedy było siedemdziesiąt, teraz jest ponad sześćset pięćdziesiąt. Eee, czu, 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 czu. Tak, zgubiłem się, no trudno. Tak, i będzie ich więcej. Zostają przynajmniej w tempie trzy nowe wpisy na tydzień. No i naprawdę, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć czegoś na temat minimalizmu, to łatwiej będzie mu wejść na moją stronę i wpisać w wyszukiwarkę to słowo, niż to zrobić na YouTubie, na moim kanale. No tak, no to, to już nie do końca jest prawda, bo ja przestałem właśnie pisać, znaczy transkrybować te vlogi swoje, bo po prostu za dużo mnie to kosztowało czasu i pieniędzy, a za mało z tego było jakiegoś sensownego zysku po stronie budowania tak zwanego community. Co jest kolejnym dowodem na to, że tekstu już nikt nie czyta, nie? No bo jeżeli nie, nie powodowało to rośnięcia ilości ludzi wchodzących na moją stronę, że, że takie subskrypcje, znaczy nie subskrypcje, <laughs> tylko transkrypcje były robione, no to, to, to jest jakiś dowód, nie? E, tak, no więc dzisiaj już tego nie robię. Natomiast wiedza, w sensie moje odcinki są publikowane na stronie w w w kropka rajkow kropka p l, bo, bo uważam właśnie, że, że tam na, na własnej stronie w w w możesz mieć szansę uporządkowania sobie tego, co publikujesz i jakiegokolwiek mądrego, sensownie posortowanego przedstawienia tej swojej twórczości. Natomiast jak siedzisz tylko na fejsie, tylko na Twitterze, albo nawet tylko na YouTubie, YouTube i tak jest wyszukiwalny sto razy lepiej niż Face czy, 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 czy Twitter. No ale no, no, no to tam nie masz szansy na uporządkowanie tego, co ludziom przekazujesz i można próbować to pakować w jakieś playlisty, ale tego nikt nie, nie odtwarza tych playlist.
dwa procent może. No więc, e, no więc tak. No, to się zesrało.
No to już z powrotem jesteśmy. E, tak. To jest os- ostatni mój livestream za pomocą Ecamm'a, który zasadniczo regularnie się pierdzieli i nie potrafi utrzymać jednego wejścia audio statecznie przez dwadzieścia minut. A, przepraszam, przez osiem minut. Wysypał się już po, po ósmej minucie. No, więc wracając do tematu, tak, no, warto jest mieć po prostu gdzieś tą swoją twórczość uporządkowaną, żeby, żeby móc ją jakoś tam przeszukiwać. No i u mnie na stronie można przeszukiwać każde wideo, nawet dzisiaj, mimo że nie robię transkrypcji, to jest opisane kilkoma bulletami i dzięki temu można je znaleźć, tak? A w przyszłości pewnie będą algorytmy, które będą to wyszukiwały już nawet bez dodawania tekstu. Także tak, natomiast czy mi się opłaciło w trzy lata robienie transkrypcji i umieszczanie vlogów w formie tekstowej na mojej stronie? Nie, nie opłaciło się, więc jeżeli rozważasz to dzisiaj, to tym bardziej ci się dzisiaj nie opłaci. A czy się opłaciło odpalenie podcastu i robienie treści audio? Tak, natomiast nie w formie zrobienia podcastu z wideo, czyli jakiegoś takiego brania, wyciągania audio i wrzucania jako podcasty, tylko sam podcasting jest fajny. I, I gdyby nie to, że mnie pasjonuje to, żeby sobie robić tutaj różne jakieś eksperymenty z obrazem, żeby ładnie po prostu coś sfilmować, żeby coś pokazywać i daje mi to też możliwość jakiegoś takiego zatrzymywania moich wspomnień na później, to prawdopodobnie zająłbym się tylko podcastingiem. Jeżeli ze wszystkich twórczości miałbym wybrać jedną, to podcasting bym sobie zostawił, bo on najbardziej jest satysfakcjonujący. Naj, tak jak powiedziałem, z jednej strony jest też taki najbardziej intymny, mam wrażenie, w sensie, że jak się z kimś rozmawia i stoi kamera, to już jest trochę co innego. Jeżeli się z kimś rozmawia po prostu siedząc fonem, to bardzo często jest to bardzo fajna rozmowa ze względu na to, że ludzie się nie czują na widelcu, zaczynają się otwierać bardziej i no i naprawdę to jest fajne. No a druga część tej układanki jest taka, że tak jak powiedziałem, wokół podcastów kręci się, mam wrażenie, mniej idiotów, a w związku z tym mniej się dostaje ludzką głupotą po twarzy, <laughs> tak, że tak to ujmę. Także tak, no. Więc dziękuję ci, jeżeli tutaj byłaś, byłeś. Do zobaczenia na następnym livestreamie.